Siema, tak jak wspominam w ostatnim odcinku, będzie trochę dubania w drewnie, bo trzeba zrobić jakieś meble do domu. Eee, dzisiaj w odcinku powstanie tej piły formatowej, która jest niezbędnym narzędziem, żeby w miarę z przyjemnością można było sobie podłubać, no i zrobić coś równego, sensownego i w miarę ładnego, mam nadzieję. To zapraszam. Pierwsza wersja tej piły to była istna prowizorka, skręcona z kilku y, prostokątów z płyty meblowej. Służyła mi głównie do tego, żeby wyremontować przyczepkę kempingową parę lat temu. No i wyszło na to, że się podjarałem dłubaniem w drewnie i chciałem zrobić jeszcze lepszą formatówkę, żeby bardziej precyzyjnie cięła. A żeby tego dokonać, najprościej było wymienić oczywiście sam blat, bo silnik świetnie się spisywał, pięć i pół kilowata, trzyfazowy, e, nie jęczy nawet przy grubszych kawałkach. Do metalowej ramy dostosowałem dwa kawałki z pozostałości z mojego dachu, to są cztery i pół centymetra na dwanaście belki w szerokości jakieś sto dwadzieścia centymetrów, a na nim będzie leżał już M D F. Są to też pozostałości z jakichś frontów niewykorzystanych, udostępnione przez mojego ziomeczka. Chodziło też o to, żeby cały blat z tymi belkami drewnianymi można było szybko oddzielić od metalowej ramy, zainstalować stary blat w razie jakby trzeba było użyć jej do całej, całej krajzegi, użyć do ciachania drewna na opał. W tym miejscu namierzam i wycinam miejsce na sklejkę, która będzie zastępować blat częściowo. Ma ona też ułatwić odkręcanie śruby od piły w razie wymiany. Ma też jeszcze no, być wymienna po prostu, jeżeli się poszarpie. Jeżeli byłby, zosta-, zostałby taki blat, to później z czasem byłby po prostu bardzo poharatany, a tak sklejka będzie wymienna, jeżeli trzeba będzie. Taka sklejka ma zmniejszyć wyrywanie przez piłę tej dolnej części płyty lub drewna. Niestety w tym przedziale cenowym nie udało się zrobić kątów nastawnych piły. Będzie tu tylko dziewięćdziesiąt stopni. No tylko trzeba zadbać o to, żeby to było faktycznie dziewięćdziesiąt, czyli dobrze wymierzyć, skręcić tak, żeby nie miało szansy się to zmienić. No i ważna jest równoległość do tych sanek, które będą w przyszłości. Tutaj frezuję wgłębienie na tą sklejkę czteromilimetrową, ale niestety nie użyłem do tego celu miarki, która jest w frezarce, tak jak to powinno być, tylko zwykłej suwmiarki. No i trochę przefrezowałem, jest trochę za głęboko, ale no i co, trzeba by się w końcu nauczyć tego, jak tym się posługiwać, bo jeszcze jakoś nie było okazji. No i tak, może kątów nastawnych nie będzie, ale głębokość to w takiej pile pozycja obowiązkowa, więc przykręciłem po dwa, znaczy dwa zawiasy, po drugiej stronie będzie pręt gwintowany, czyli oparcie w trzech punktach powinno wystarczyć.
Przed skręceniem tego wszystkiego oczywiście dokładne pomiary z każdej strony po pięć razy, po to, żeby się później na samego siebie nie denerwować. Trzeba się trochę przyłożyć, bo jak na tym etapie coś się krzywo skręci, to po prostu będzie to wychodzić za każdym razem przy cięciu. O, i to jest ten pręcik gwintowany, który współpracuje z zawiasami i reguluje głębokość piły. No i dobra, mamy już blacik, nawet podnoszony. Teraz trzeba się zabierać za culagę. To będzie culaga, która będzie prowadzić materiał w przycięciu wzdłuż. No i u mnie będzie wykonana w formie takiej rynienki, do której można zawsze coś tam włożyć, to co się używa aktualnie. Jest to oczywiście płyta meblowa skręcana na konfirmaty. No i ta ciulaga, żeby sobie chodziła w prawo i w lewo, to musi mieć jeszcze jakiś taki mechanizm, żeby można było ją też unieruchomić w danym, na danym wymiarze, który nas interesuje. U mnie to będzie taka poprzeczka pionowa, która później będzie się zaciskać. No zaraz zobaczycie. Na razie nawierciłem <laughs> otwory i kupiłem na Allegro klej bardzo tani i muszę powiedzieć, że to nie wiem, czy to można nazwać klejem. Lepiej już dołożyć. Przekonamy się o tym sam. No ale każdy chyba musi się przekonać na własnej skórze. No i do tego ta listwa pionowa została obniżona o grubość przymiaru blaszanego, który później będzie tu przyklejony i z niego będzie szczytywany wymiar. No i przyznam się, że długo się zastanawiałem nad mechanizmem, który miałby zatrzymywać tą culagę w miejscu. Wyszło na to, że będzie dociskać yy, za pomocą śruby i szerokość, która jest tutaj duża dosyć, miała wpływać na stabilność tego wszystkiego. E, myślałem, że to wystarczy, że ten zacisk jeden wystarczy, żeby ta culaga pozostawała w miejscu na całej długości tej piły, ale niestety trochę przeceniłem jej możliwości. A tak mniej więcej wygląda ten mechanizm do zaciskania. Wyfrezowałem otwór na nakrętkę z podkładką, żeby wkręcić w to śrubę, później na śrubę dwie nakrętki, które służą do kontrowania, no i jakaś gałka. Te śruby właśnie kontruję razem z gałką, żeby z, razem ze śrubą tworzyły jedną całość. Skręcam do kupy i właśnie się zaciska. Do tego cztery konfirmaty i jest już prawie gotowe. Prawie, bo jeszcze została ta sklejka, którą tu trzeba z-, przykręcić. No i niestety, tak jak wspominałem, yy, ciulaga nie jest aż tak stabilna, jak myślałem. Trzeba będzie wykonać to samo, tyle że ze stali. A póki co muszę się ratować o drugą, drugim zaciskaczem i na bieżąco kontrolować z dwóch stron piły, żeby równoległość była zachowana. No i jeszcze zostało przykleić i przykręcić taką poprzeczkę z drugiej strony. Poprzeczka tam ma też y, trzymać dwie płyty M D F.
w stałym wymiarze, bo ten otwór, który teraz widzicie, równoległy do piły, będzie służył właśnie jako taki trochę, jako prowadzenie do sanek, do cięcia poprzecznego. A te sanki będą jeździć na kawałku płyty wiórowej osiemnaście milimetrów. Kartka jest do tego, żeby tam jakiś luz był, ale nie za duży. Akurat kartka papieru się dobrze sprawdza. Sprawdzę jeszcze tylko płaszczyzny i skręcam sanki, które będą ze sklejki ośmiomilimetrowej i będą miały ścianki później z płyty meblowej osiemnastki. No i voilà, można naginać. Na tym samym blacie w rogu wyciąłem sobie też podobny otwór na frezarkę oraz na wyrzynarkę. W tym samym otworze można wymieniać sobie te dwa urządzenia. A w następnym odcinku pokażę Wam sprzęcior nieco mniejszy, który służy nie tylko do cięcia drewna.